Siemaneczko wszystkim, Radosław Zarzycki, Być jak Herkules, witam Was w kolejnym treningowym vlogu. Dzisiaj będzie trening góry ciała, także rzadko się u mnie na kanale, bo przeważnie są martwe ciągi, ale spokojnie o martwym ciągu też pewnie co nieco będzie gadane. Dzisiaj podczas treningu zrobimy sobie taki plan filmu, że będzie mój trening góry od rozgrzewki przez wszystkie ćwiczenia, a między seriami będę wskakiwał i odpowiadał na Wasze pytania, czyli będzie to treningowe Q&A. Zobaczycie cały mój trening góry ciała i przy okazji dostaniecie odpowiedzi na Wasze pytania, które zbierałem m.in. na Instagramie. Pytań było całkiem sporo, także prawdopodobnie będą przynajmniej 2-3 filmy z tej serii Q&A. Dzisiaj lecimy z filmikiem pierwszym, także łapeczki w górę, komentarze, subskrypcje z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco i lecimy z vlogiem. Jeszcze tylko przedstawię dzisiejsze towarzystwo treningowe. Bokser D'Artagnan Dobrusia sobie leży na naszym studiu treningowym. Sobie trenujemy. Jest oczywiście... Co?
Ja tam leżę w, a nie na.
Ja leżę na, bo jestem tak duży, że się nie mieszczę w i muszę <laughs> leżeć na studiu treningowym. Jest też oczywiście już nasz nieduży kolega Hobbit Stefan. No i cóż, ja biorę się za rozgrzewkę. Zobaczycie, jak u mnie wygląda rozgrzewka przed treningiem góry i potem lecimy z pierwszym pytankiem. A tam focze wiosłowanie. Bardzo fajne ćwiczenie na plecy. Dobre też przed wyciskaniem leżąc, bo robicie zwrotny ruch, także wzmacniacie mięśnie pleców w stabilizacji przed wyciskaniem. Dobra, lecę z rozgrzewką i widzimy się przy pierwszym pytanku. Pamiętajcie, łapy w górę. No i komentarze. Łyczek kawy i nagrywamy TikToki. Zapraszam oczywiście na mojego TikToka, na Instagrama, tam jest dużo takich szybkich, merytorycznych filmów. I teraz lecimy z opisem mojej rozgrzewki. Być jak Herkules, moja rozgrzewka przed treningiem, góry, klata, plecy, barki, od tego są ciężarki. Lecimy. Na początku aktywacja mięśni brzucha, stabilizacji i koordynacji, deadbug z piłką gimnastyczną, żeby właśnie odpalić gorset mięśniowy, mięśnie brzucha. Następnie mamy side plank z rotacją. Odpalamy mięśnie brzucha w tej płaszczyźnie bocznej, a do tego rotacja klatki piersiowej, co też poprawia potem ustawienie się na ławeczce. Następnie mamy ściąganie gumy w podchwycie, tak jakby mięśniami zębatymi, ściąganie łopatkowe, powiedzmy, które usztywnia łopatkę. Następnie aktywacja mięśni barków, moje ulubione to LU Raises. Następnie mamy Cuban Rotation and Press. No i na sam koniec będzie ET Rise, czyli wznosy ramion do litery Y, następnie do litery T oraz do litery I. Jak widzieliście, były angielskie nazwy, także jak są angielskie nazwy, to jest ważne i trzeba to robić. Ale dobrze wpływa na stabilizację barków. Zrobiłem sobie również jedną seryjkę pompek, jako taki utrudniony plank i też odpalenie jeszcze mięśni piersiowych przed wyciskaniem.
Podciąganie 5 powtórzeń w podchwycie i 5 w nachwycie, żeby dobrze odpalić mięśnie pleców, bo one stabilizują nam pozycję na ławeczce. No i na sam koniec tureckie wstawanie, które już tak dobrze pobudziło mi full body, jeszcze lepiej wpłynęło na stabilizację obręczy barkowej. No i tak właśnie wyglądała moja rozgrzewka przed dniem góry, przed wyciskaniem leżąc. Zapraszam na YouTube'a, tam będzie mój trening oraz Q&A z pytaniami od Was, także do następnego. Siła. No, może być chyba. Za mną jest załadowana sztanga 120 kg. Jakby co, realizuję program Juggernaut Method. Jestem w drugim miesiącu i dzisiaj tą 120 planuję zrobić około 8 powtórzeń. Lecimy z dwoma pierwszymi pytaniami od Was. Tyczą się wzrostu. Mam nadzieję, że tam pani Herkules mnie nie zagłuszy, że będę krzyczał, albo będzie spowolnione opuszczanie. W każdym razie lecimy sobie z pytankami dotyczącymi wzrostu. Pierwsze pytanie dotyczyło tego, czy sen wpływa na wzrost i od razu odpowiedź tak, podczas snu wszelkie procesy związane z regeneracją, odbudową i budową tkanek, również tych kostnych, odbywały się najlepiej, więc tak, długość snu, sam sen rzeczywiście ma wpływ na wzrost, więc jak rośniesz, śpij jak najwięcej, ile tylko możesz, a jak już jesteś po procesie wzrastania, też ogólnie jest warto dużo spać, bo to korzystnie wpływa na regenerację mięśni, układu nerwowego i tak dalej, i tak dalej, układu pokarmowego również, także sen to jest jeden z lepszych suplementów, jaki możesz sobie zafundować. Cyk, fajna zabawa. I drugie pytanko było, czy trening siłowy wpływa na wzrost. Jest takie trochę stwierdzenie, taka trochę mit, że trening siłowy może kurczyć, może wpływać na zahamowanie wzrostu i tak dalej. I ogólnie, powiedzmy fizjologicznie jest to możliwe, że jakby ktoś trenował z bardzo, bardzo, bardzo i jeszcze raz bardzo dużymi ciężarami, to by to działało źle na procesy wzrostowe, ale jest to możliwe tylko jakby w teorii, a w praktyce no, nikt w młodym wieku nie jest w stanie używać aż tak dużych ciężarów. Po pierwsze, nie jest to osoba tak silna, żeby była w stanie, po drugie raczej nie ma techniki, ale no jakby ktoś rzeczywiście pracował z zbyt dużymi ciężarami, to jest to możliwe, ale w praktyce nie jest to możliwe. Tak? Jeżeli trening będzie dobrze dobrany, właściwa technika i to będzie stopniowe budowanie siły, a nie za każdym razem testowanie siły, robienie po prostu z siłą Hulka, której i tak osoba początkująca po prostu nie ma, no to trening siłowy może nawet korzystnie wpłynąć na wzrost, ponieważ podniesie poziom hormonu wzrostu, co wpływa korzystnie na wzrost oraz na regenerację tkanek, narządów itd., itd. A do tego trening siłowy pozwala w jakimś stopniu tam uchronić nas przed wadami postawy, czy też po prostu tak dbać o ciało, żeby rozwijało się w poprawny sposób, jeżeli chodzi o ustawienie ciała i takie wszelkiego rodzaju wady postawy. Także po pierwsze trening siłowy może pozwolić nam być wyższymi nawet, a po drugie będziemy bardziej postawni, możemy uniknąć wad postawy, być bardziej wyprostowani, więc ta sylwetka będzie się prezentowała lepiej. Ale jest w tym jakaś tam ziarenko prawdy, ale na tyle małe, że 99,9% społeczeństwa nie powinna się tym przejmować, no bo osoby początkujące po pierwsze nie umieją wykorzystać 100% swojej siły.
Nie umieją!
Nie umieją, ja nie umiem czasami mówić po polsku, ale znam się na trenowaniu, tak. Dobra, Dart potwierdził, krzyczy na całe osiedle, tam o gdzieś, nie? Krzyczy na całe osiedle przez drzwi wychodzące ze studia, że Radek zna się na treningu, tak. I teraz, żeby to przypieczętować, właśnie 120 kg na 8 powtórzeń, odstawiam kamerę i lecimy. No i dobra, 120 razy 8 się udało. Ogólnie udało mi też się nagrać najlepszy kadr, w ogóle nie widać mojej ręki, bo jest idealnie zasłonięta przez konstrukcję, ale pani Herkules wspomniała, że przynajmniej widać, że ręka prosto chodziła góra-dół, że nie było tam jakichś chwiań czy wychodzeń na boki, także też w sumie spoko wyszło. Przy okazji odpowiedź na jedno z pytań, czy da się w środku naszych konstrukcji metalowych, czy też tych bram, halfracków, które swoją drogą są od firmy Proud, czy też zakupione u firmy Proud. Było pytanko, czy w środku da się robić na przykład przysiady, czy wyciskania. Tak jak widzieliście, da się w środku robić. Jest tam na tyle miejsca, że da się, jeżeli oczywiście ktoś jakoś, nie wiem, nie odchodzi bardzo daleko w tych przysiadach, czy też jakoś dziwnie nie wyciska, to spokojnie, komfortowo da się robić wyciskanie i przysiady w środku. Ale kolejne pytanie było odnośnie tego, kiedy jakieś zawody. No i cóż, tutaj odpowiedź, że nie mam konkretnej daty zawodów, zarówno jeżeli chodzi o te sylwetkowe, to już dawno o tym nawet nie myślałem, aczkolwiek czasem ubolewam, że nie ma w Polsce naturalnej federacji, żeby móc wystartować w zawodach kulturystycznych. Ale też pytanko odnośnie zawodów w trójboju, czy też po prostu w dźwiganiu ciężarów. Przy okazji mam na sobie koszuleczkę z debiutów w trójboju siłowym, gdzie poleciało moje pierwsze, powiedzmy, zawodowe 300 kilo na zawodach. Także tutaj poleci przebitka i tak jak mówiłem na początku filmu, musi być coś o martwym ciągu w każdym moim filmiku. Nie mam konkretnej daty zawodów, jakichś konkretnych zawodów, na które chciałbym się szykować. Jest tam jakiś luźny pomysł z moim podopiecznym, że być może razem przyszykujemy się na double lift, czyli na wyciskanie leżąc i martwy ciąg, czyli tylko dwa lifty, które są pod koniec kwietnia, w tym momencie jak to nagrywam za półtora miesiąca.
Ale nie wiem, czy to na pewno dojdzie do skutku. Tam na te zawody jeszcze nie ma zapisów <laughs> nawet, więc no, ciężko powiedzieć, nie? Ale taki double lift gdzieś tam może byłby fajnym pomysłem. Jeszcze tylko tutaj parę zdań, że też te zawody, powiedzmy jakaś wizja zawodów troszeczkę się odsunęła na drugi plan, ponieważ niestety pod koniec roku lekka kontuzja dwugłowych, tam po prostu naciągnięcie dwugłowych podczas martwego ciągu, na szczęście nie było zerwania, także po prostu miesiąc bez treningu dołu ciała, tam jakieś ćwiczenia rehabilitacyjne i powoli, powoli wracam do faktycznych wyników siłowych. Także gdyby nie było tej akcji z dwugłowym, to bym pewnie chciał wystartować szybciej na lidze martwego ciągu, która w tym momencie, jak nagrywam, jest za w sumie 2 tygodnie niecałe. To bym pewnie startował na tej imprezie, ale no nie startuję, bo niestety no prawdopodobnie nie wyszedłem z moją faktyczną siłą, albo byłoby to bardzo niemądre, biorąc pod uwagę tą mikrokontuzję z grudnia, nie? Dobra, teraz lżejsze seryjki wyciskania i wiosłujemy. Dziękuję.
Leszek Żul.
O kurde. W kwestii ewentualnych zawodów było też pytanko odnośnie kategorii wagowej, w której chcę się realizować. Było to pytanie od zawodnika trójboju, także odpowiem w kwestii tej trójbojowej. Jeżeli chodzi o kategorię wagową, to nie jest tak, że do jakiejś konkretnej wagi na przykład sobie masuję, żeby być jak najsilniejszym. Ja się komfortowo czuję w wadze około 90-95 kg, także kategoria startowa w trójboju to właśnie obracałoby się w około 90, czyli właśnie jest to kategoria 93 i raczej nie chciałbym zbijać, żeby na przykład mieć lepszy przelicznik, bo po prostu w tej bardzo niskiej wadze, na przykład nie wiem, 80 kg, to już nie jestem tak silny, te bezpieczeństwo schodzi niżej, ponieważ jest mniej tkanki tłuszczowej, to jest u mnie taka waga teoretycznie w sumie jaką miałem na zawodach kulturystycznych, więc taka rzeźba zdecydowanie nie sprzyja dźwiganiu siłowemu. No i teraz lecimy dalej. Pytanko takie typowo dotyczące planów treningowych. Było pytanie, czy trening typu Push, pull i FBW, czy moim zdaniem byłoby to w porządku podział na takie 3 dni, pod warunkiem, że nogi będą dobrze trenowane w tym treningu w FBW, czyli tym ostatnim, gdzie jest full body workout. Jest to spoko podział, aczkolwiek moim zdaniem ja bym pokusił się, żeby te nogi były angażowane 2 razy w tygodniu, bo tutaj mamy tak, push, angaż mięśni wyciskających, czyli barki, klata, pull, czyli wiadomo plecy, no i FBW, czyli mamy znowu i znowu klatę, i znowu plecy, czy tam inne mięśnie przyciągające, no i nogi, nie? No i wychodzi na to, że nogi są tylko raz w tygodniu, pozostałe partie są tutaj po 2 razy w tygodniu, więc ja bym pokusił się o taki plan, żeby trenować też 2 razy w tygodniu nogi. No chyba że ktoś nie ma priorytetu na mięśnie nóg, chce przede wszystkim rozwijać górę, to spoko. Raz w tygodniu też oczywiście jakieś efekty będą. Tutaj ewentualnie też jest pomysłem, że można push potraktować jako taki trening, gdzie mamy wszystkie mięśnie pchające, wszystkie ruchy pchające, czyli oprócz wyciskania leżąc jest ruch przysiadu, bo to też jest push tylko na dolne części ciała, no bo odpychamy się nogami, a w dniu pull ewentualnie można zrobić jakiś inny wariant martwego ciągu i wtedy będą przysiady wychodziły 2 razy w tygodniu, na przykład raz jakiś przysiad lżejszy, czy na przykład przysiad frontalny, innego dnia jest to przysiad tylni i zarówno martwy ciąg też by wychodził jakoś 2 razy w tygodniu, raz na przykład sumo, a raz klasyczny, czy coś tego typu, nie? Ja bym zrobił tak właśnie, ale push, pull, FBW też moim zdaniem spoko, jeżeli ktoś przede wszystkim chce sobie dowalić fajną, silną górę. No, także odpowiedź. Idę sobie robić wiosłowanko Pendleya i lecimy z kolejnymi pytaniami. Chcesz wzmocnić swoje wyciskanie leżąc? Czekasz, kiedy w końcu wyciśniesz swoją pierwszą stówę, albo po prostu masz jakąś barierę w wyciskaniu leżąc i nie wiesz, jakie ćwiczenie wprowadzić, żeby po prostu poprawić swoje wyciskanie. Zapraszam do tego filmiku, powiem Ci, jakie grupy mięśniowe jeszcze warto wzmocnić, żeby Twoje wyciskanie było silne, stabilne, zamiast słabe i rozchwiane. Wiele ludzi myśli, że trzeba po prostu częściej wyciskać hantle, sztanga, jakiś hamerek, a tak naprawdę czasami kluczem jest wzmocnienie. Ok, lecimy dalej. 3 szybkie pytania dotyczące martwego ciągu. Po pierwsze, czy trenuję również czasami na sztandze typu deadlift bar, czy ograniczam się tylko do sztangi twardej, na przykład takiej jak tutaj, o twardości takiej IPF, Eleiko. I na chwilę obecną trenuję tylko na twardym kiju. Ogólnie moje doświadczenie ze sztangą typu deadlift bar jest bardzo małe. Miałem ją w rękach może, nie wiem, 10 razy, tylko podczas zawodów na debiutach z trójboju siłowego. I Na lidze martwego ciągu. No i tam dosłownie na kilku treningach przed ligą martwego ciągu, jak się tam przygotowywałem i chciałem tą sztangę sobie wyczuć, ale ogólnie nie jestem zwolennikiem deadlift baru, lepiej mi się dźwiga na twardym kiju i też bardzo podobne wyniki jakby podnoszę na twardej sztandze. Nie stanowi mi tam problem uchwyt, że ona jest te 2 mm grubsza. I też nie przeszkadza mi to, że ona się wygina, sprężynuje. Po prostu z faktu doświadczenia na twardej sztandze wolę twardą sztangę. I też jeżeli będę startował w double lift, czyli wyciskanie i martwy ciąg, tam jest twarda sztanga, co mnie akurat cieszy. Bardziej lubię robić martwe ciągi właśnie na twardej sztandze. Pytanko numer drugie było takie, jak myślę, ile podniosę w wersji klasycznej martwego ciągu, ponieważ przede wszystkim robię sumo. No i faktycznie martwy ciąg klasyczny robię sobie akcesoryjnie, ale starzy widzowie Być jak Herkules wiedzą, że ja wcześniej bardzo lubiłem robić martwy ciąg klasyczny i wciąż nie jest tak, że go nie lubię, nie? Czasami sobie wykonuję akcesoryjnie, ale zanim miałem tę kontuzję pleców, rwę kulszową, to byłem w stanie w klasyku podnieść coś koło 260 chyba kilogramów, także myślę, że na chwilę obecną na pewno bym podniósł coś około właśnie 260-270, bo jak robiłem sobie tak akcesoryjnie, to widzę, że więcej robię niż kiedyś, nie? Także na przykład 240 kilo jeszcze tam w zeszłym roku, jakoś tak listopad, grudzień zdarzało mi się robić akcesoryjnie. Ale ogólnie myślę, że ten wynik u mnie nie jest jakoś dużo, nie ma dużej różnicy między sumo a klasykiem, to jest jakieś 30 kilo, co u mnie to jest raptem 10%, nie? Także nie ma jakiejś kosmicznej różnicy, ale po prostu wolę sumo, ponieważ bardziej spionizowana pozycja akurat na moje plecy, po prostu jest to recepta, żeby dźwigać wygodnie, ale nie wykluczone, że kiedyś sobie zrobię jakiś blok treningowy, gdzie bardziej przeatakuję sumo. I trzecie pytanko odnośnie martwego ciągu jest takie, jak radzę sobie ze słabym chwytem? Jakie mam wskazówki na wzmocnienie chwytu? Jakiś czas temu robiłem na Instagramie i na TikToku taki szybki filmik ze wskazówkami odnośnie chwytu. Tutaj postaram się to bardzo szybko powiedzieć. Po pierwsze, unikam serii z ciężarem, że mi wypada ciężar z dłoni. Jeżeli ciężar jest za duży, to po prostu regeneracji nie będzie, także nie można trenować za ciężko, tylko po prostu <laughs> wystarczająco ciężko. Po drugie, stosuję oczywiście magnezję, dzięki czemu ta kontrola dłoni jest lepsza. Po trzecie, stosuję oczywiście chwyty zawodnicze w martwym ciągu, czyli u mnie jest to zamek i stosuję go dopiero od około 60% ciężaru maksymalnego, żeby po prostu też mięśnie odpowiadające za chwyt były silne, a nie tylko skill zamka.
Kolejna wskazówka to jest taka, że przy każdym ćwiczeniu skupiam się na silnym chwycie i nie robię tak na przykład, że olewam chwyt w jakimś ćwiczeniu. Na przykład, nie wiem, używam pasków przy podciąganiu, bo tam ważniejsze jest czucie mięśni pleców niż chwyt. Ja akurat stawiam na to, żeby chwyt mocno pracował w każdym ćwiczeniu. I ostatnia wskazówka, jaką dzisiaj się podzielę. Cyk, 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 cyk. Skleroza, no. Nie pamiętam, nie pamiętam. Bardzo fajna siła ogólnie. Także pozwoliłem sobie zrobić taką seryjkę nadprogramową. Z faktu, że za tydzień prawdopodobnie jakoś tam wypada mi deload. Ale przypomniałem sobie ostatni podpunkt odnośnie siły chwytu w martwym ciągu. Mianowicie ćwiczenia, które również mają działać na poprawę siły chwytu, jak na przykład jakieś zwisy na drążku na czas, podciągania na drążku, jakieś tam spacery farmera, czy wszelkie inne ćwiczenia, które tam angażują chwyt i mają okazję go zbudować, to ja lubię robić i polecam robić w dniu martwego ciągu, po martwym ciągu, nie na przykład innego dnia, że sobie wykonacie spacery farmera innego dnia, czy też na przykład przed martwym ciągiem oczywiście. Te ćwiczenia wszelkie mogą dać lepszy skutek, jeżeli wcześniej zmęczycie mięśnie już właśnie martwym ciągiem. I ja osobiście lubię w dniu martwego ciągu na koniec treningu się przemóc i jeszcze sobie wykonać podciągania na drążku, żeby jeszcze ten chwyt zaangażować. I te jakby efekty próby wzmocnienia chwytu wtedy są lepsze. U moich podopiecznych też to się sprawdza. To nie jest tak, że ćwiczenia na chwyt jakieś tam nie będą działały na przykład w innym dniu, no ale zauważyłem, że te efekty są lepsze, jeżeli rzeczywiście się zagryzie zęby i w dniu martwego ciągu, po martwym ciągu jeszcze się zrobi trochę ćwiczeń, żeby ten chwyt, tak wiecie, domęczyć, dobić i jak potem będzie regeneracja, to te mięśnie odpowiadające za siłę chwytu będą naprawdę silne. Także nie róbcie tak, że tylko martwy ciąg, a potem już się przerzucacie na paski i reszta treningu w paskach, na przykład jakieś wiosłowanie, podciąganie w paskach, bo też tak ludzie robią. Po prostu dostosujcie trudność ćwiczenia do siły waszego chwytu i jak nie jesteście w stanie się podciągać, bo wam tam ręka puszcza, no to szukajcie takiego ćwiczenia, gdzie ta siła chwytu nie będzie limitem i będziecie mogli przyciągać ciężar do siebie rzeczywiście trzymając dłonią.
No i lecimy z ostatnim pytaniem, ponieważ kończy mi się pamięć w telefonie i nie chcę też, żeby film był zbyt długi. I tak na pewno wyszedł długi. Ja nie umiem robić krótkich filmów i nie umiem robić lekkich treningów, także cóż. Ostatnie pytanie, nie byłem przekonany, czy na nie odpowiadać, no ale z szacunku do Was, skoro pytanie się pojawiło, żeby nie zostawiać Was z pustymi rękoma. Powiedzmy, że ja Wam daję do ręki odpowiedzi, nie? Chociaż daję Wam do ucha, o. Żeby nie zostawiać Was z pustymi uszyma, no to odpowiem na to pytanie. Pytanie dotyczyło tego, czy zgodziłbym się wziąć udział w walce typu Fame MMA czy HighLeague, gdybym dostał taką propozycję. No i szybka, zwięzła odpowiedź brzmi, że ja osobiście bym się nie zgodził. Nie uważam, że osoby, które zgadzają się na tego typu pojedynki, robią coś złego, coś dziwnego. Właśnie chciałem odpowiedzieć na to pytanie, żeby to nie zostało źle odebrane, bo uważam, że jakby jest to indywidualna decyzja, jak kogoś kręci w jakiś sposób ten charakter rywalizacji, ten charakter sportu, czyli po prostu no, sztuki walki, a to jest dosłownie bicie się. Jeżeli kogoś to w jakimś stopniu interesuje, lubi oglądać, sam by chętnie to zobaczył, może kiedyś ćwiczył, no to spoko. Ja nigdy nie byłem jakoś fanem sztuk walki, na przykład nawet jak Pudzian się bił, to nie było to dla mnie zbyt ekscytujące, tak szczerze powiedziawszy. I nie jestem jakimś wielkim fanem oglądania tego typu widowisk sportowych, więc ja osobiście bym się nie zgodził. Ale tak jak mówię, no nie jest to absolutnie dla mnie coś złego. W świecie social media ja chcę być szczery i chcę robić to, co jakby mnie kręci, tak? Jeżeli by mnie kręciły sztuki walki, no to bym wziął udział w tego typu wydarzeniu sportowym, a że po prostu no ja tego nie czuję i sam osobiście oglądając potyczki walki, no przeważnie nudzę się na śmierć, taki żart, o jak ten ziomeczek z tyłu. Po prostu no nie jest to coś, co ja lubię oglądać, no to też dlatego po prostu nie biorę w tym udziału. W ramach takiej ciekawostki wspomnę, że miałem pytanie o potyczkę o charakterze MMA.
A nie w federacji Fame MMA, ani nie w HighLeague'u, w innej federacji, czy nie wiem, jak to nazwać, ale miało być to podczas jakiegoś eventu sportowego. Było to w zeszłym roku. No i odmówiłem po prostu, bo no nie czuję tego, tak? Gdyby to była, nie wiem, jakieś dźwiganie ciężarów jako pokaz, czy nawet jakiś pokaz zawodów sylwetkowych, to też bym się przygotował, ale tak jak wiecie, no nie realizuje się w fightingu, tak jak mówię, nie interesowało mnie to, więc też ja osobiście bym się nie szykował, ale nie jest tak, że uważam, że ktoś robi źle oczywiście. No i dobra, tym pytankiem kończymy. Dzięki za uwagę. Lajki, komentarze, subskrypcje z dzwonkiem, żeby być na bieżąco. I cóż, do następnego vloga. Na razie, być jak Herkules.